Witam. Tym razem na mój warsztat trafiły dwa silniki od Simsonów S51. Obydwa tutaj trafiły w celu wykonania remontu kapitalnego silnika. Wszystko, co się należało wymienić, zrobić, zregenerować w tych silnikach, zostało tutaj zrobione na tip-top. Silniki zostały również dodatkowo wyszkiełkowane, żeby też wizualnie ładnie się prezentowały. Po szkiełkowaniu wyglądają niemalże jak nowe silniki. Dodatkowo zostały tutaj doposażone w elektroniczne zapłony. Założone zostały nowe gaźniki. W tym Simsonku czterobiegowym został założony gaźnik Bing. W silniczku tutaj trzybiegowym gaźnik Amal. Oczywiście oryginalny Amal, nie żaden zamiennik, ani replika Amala, bo tylko takie Amale dobrze działają. Ogólnie polecam założenie jednego z tych gaźników. Zarówno Bing, jak i Amal to są według mnie bardzo dobre gaźniki, które bardzo tutaj fajnie współpracują z tymi silnikami. W połączeniu tutaj jeszcze dodatkowo z zapłonem CDI sprawia to, że mamy no niezawodny motorek. Taki zapłon nigdy się nie przestawi, nie rozreguluje. Nie ma jakichś cudów z platynkami, że jest iskra, a po rozgrzaniu silnik gaśnie, jak to często bywa na platynkach. Jeszcze pokażemy tutaj, jak z drugiej strony wygląda taki silnik. Tak to się prezentuje wizualnie. Drugi silniczek tak wygląda. Jak widać, bardzo ładnie wyglądają. Oczywiście na wykonaną usługę jest udzielana gwarancja. Jest gwarancja na wycieki, na elektroniczny zapłon, rok czasu gwarancji. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany naprawą takiego silnika, nie tylko w sposób profesjonalny, nie w jakiś tam chałupniczy. No i oczywiście szybka realizacja zlecenia. Zapraszam osoby zainteresowane do kontaktu. Pod filmem w opisie macie link do mojej strony na OLX-ie oraz numer kontaktowy telefonu. Posiadam również w ofercie w sprzedaży takie zapłony elektroniczne do Simsonów, do innych zabytkowych motocykli. Także jeszcze raz zachęcam osoby zainteresowane do kontaktu. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam. Do usłyszenia.